Witajcie w nowym vlogu. Byłam już w Biedronce z moją przyjaciółką i wiecie co, jest to zarąbiste, jak wasza przyjaciółka mieszka, albo właściwie wy mieszkacie blok obok waszej przyjaciółki, to zawsze możecie iść na zakupy do osiedlowej Biedry razem, więc będzie mini haul. Kupiłam bułki serowe, bo Sebcio je uwielbia i ostatnio tylko je wcina. Muszę to lepiej zawiązać, żeby to mu nie wyschło. <clears throat> Dla siebie wzięłam bułki fitness. Jakoś one najbardziej mi z tych takich razowych smakują, są spoko, fajne mają te ziarna. Wzięłam jeszcze na szybko pomidory przed dosłownie pójściem do pracy, pomidory śliwkowe. Dwie czekolady, będę robić brownie w przyszłym tygodniu dla taty przed wyjazdem. I jajka. Mąka, bo mamy braki już. I <clears throat> maślanka. I teraz tak, powód, dla którego głównie szłam do tej Biedronki, to były jajka i maślanka, ponieważ mam 3 jabłka i 2 banany i planem dla tych owoców było robienie omleta szarlotki i omleta bananowego i jeżeli omlet bananowy, no to z posmarowany nutellą i posypany borówkami mrożonymi, mój ulubiony, ulubiony. A drugi ulubiony to jest właśnie omlet szarlotka, ale on jest posypywany cukrem pudrem. I maślanka została zakupiona, ponieważ wczoraj, jak siedziałam wczoraj na fejsie, to mi się wyświetlił przepis na racuchy z maślanki i pomyślałam, że właśnie dzisiaj zrobię i myślałam, mam jeszcze pół godziny do momentu, aż rozpocznę pracę, więc myślę, że zdążę je ogarnąć. Dzisiaj Sebek idzie na popołudnie, więc akurat bym mógł je sobie wziąć do pracy. No i z racji, że widziałam się z przyjaciółką, to tak jakoś między wierszami wyszło, że może się do niej też przejdę. Jak będzie Sebek wychodził do pracy, więc on będzie musiał ogarnąć wyjście z Tysonem przed wyjściem do pracy i wtedy razem wyjdziemy, ja pójdę do niej posiedzieć, a on do pracy, bo wiecie, też bym nie chciała, bo dzisiaj bardzo nie mogę się doczekać, jak pójdę i posiedzę trochę z dziećmi, bo Oski jest moim chrześniakiem, Artur nie, ale dla mnie jest po prostu jak oni są po prostu jak, no uwielbiam ich po prostu, obydwóch tak samo. Więc nie mogę się doczekać, żeby do nich iść. Artur już mówił, że tęsknił za ciocią Eddie i w ogóle Oski się śmiał do mnie, no bo on jest młodszy.
No i nie chciałabym właśnie iść do nich, jak Sebek będzie w domu, bo z nim też bym chciała powiedzieć, bo wiecie, no nie chciałam się tak rozmijać. Natomiast chciałabym to załatwić właśnie tak jakoś naokoło, tylko właśnie tak myślę, bo bym chciała też iść pobiegać, ale może pójdę pobiegać sobie po prostu wieczorem, jak Sebek wróci i pójdziemy z Tysonem, albo nie wiem, nie mam pojęcia, bo też nie chcę Tysona później zostawić drugi raz na, wiecie, jakiś czas, więc na pewno jeżeli już Tyson raz zostanie dzisiaj sam, beze mnie i bez Sebka, to pewnie biegać nie pójdę, a pójdę po prostu jutro po pracy. No właśnie muszę to przemyśleć jeszcze, jak to ogarnąć. No pewnie jutro Sebek pójdzie na rano, więc ja będę musiała iść z Tysonem, zresztą już też z obiadem nie mam z nim. No nie wiem, muszę to rozkminić, żeby wiecie, wszystko mi się zgrało, a nie chcę też szukać wymówek, bo już 2 dni z rzędu biegałam. Pierwszy dzień, czyli przedwczoraj kilometr zrobiłam, a wczoraj zrobiłam 2 kilometry, więc jest zarąbiście, a dążę do tego, żeby robić 3, bo akurat będę miała takie kółko dookoła osiedla, dwa kółka dookoła osiedla i będą to 3, więc zobaczymy. U nas za oknem pada śnieg. Fajnie pada, tylko że za chwilę nie będzie i tak go widać. Więc chociaż tutaj na nagraniu będzie już jest ulica Biała. Bo jakoś w Gdańsku zawsze szybko on puszcza w takich okresach przedświątecznych. No, ostatnio jak padał, był pierwszy śnieg i też w Warszawie padał, to w Warszawie się utrzymał na następny dzień jeszcze troszkę, a tu to już wieczorem nic nie było widać. Ani śladu. Dobra, pierwszy raz robię takie inne racuchy są. Jest tu soda oczyszczona i maślanka. Nie robiłam takich. Ogólnie ciężko się je widelcem kroi, że tak powiem. Ale zaraz zobaczymy, czy są one dobre. Najpierw polanego samym miodem. No, powiem Wam, że spoko jest ten przepis. Bardzo mi smakuje. Zjadam jeden kawałeczek, a jest pycha.
No i już policzyłam sobie ogólnie kalorie. Widziałam gdzieś nawet taką zapytajkę, gdzieś w necie, jak liczycie kalorie, coś tam było chyba, bo ja jestem na takich grupach na Facebooku na insulinooporność z przepisami. No i tam było pytanie właśnie, że jak wyliczycie kalorie na przykład w spaghetti. No i nie wiedziałam, że ktoś może tego nie wiedzieć, ale na przykład tak jak robiłam to, to najpierw poważyłam wszystkie składniki i je sobie zapisałam, policzyłam kalorykę z tych składników, które dodałam. Później sobie zważyłam talerz i żeby wiecie, bo ta waga może się wyłączyć, jakbym wkładała na nią, ale w każdym razie chodzi o to, że tak, zważyłam talerz, jak robiłam te placki, racuchy, to później jak już zrobiłam wszystko, zważyłam talerz z tymi racuchami, odjęłam wagę samego talerza, no i miałam, wiecie, już wyliczone kalorie i że te kalorie odpowiadają tej wadze, a potem sobie policzyłam, że no jeżeli, wiecie, załóżmy w 500 tam ileś było tych gram już gotowego produktu, a kalorii 1000 coś. Więc jeżeli 500 ma 1000 coś, a 100 gram ma x, no to wtedy robimy, że te 100 gram razy te kalorie całego produktu dzielone przez gramy tej całości. Wtedy wychodzi wam, ile to jest w 100 gramach, więc no to akurat ja liczę w ten sposób, bo mam to z chemii, jak chodziłam na chemię rozszerzoną i właśnie liczyliśmy jakieś mole czy coś, to właśnie w ten sposób to zapisywaliśmy i dlatego ja to liczę w ten sposób. No ale pycha ten racuch, naprawdę. Polecam, wstawię Wam przepis na pewno, z linkiem raczej. Może wstawię link i przepis skopiuję, bo w razie jakby link wygasł, ale są pycha. Hej, witajcie, mamy następny dzień. Wyglądam jak shit, bo dosłownie w tej fryzurze wstałam i jeszcze nic z tym nie robiłam. Wiecie, wstałam dziś w ogóle za 20 minut, za 29, czyli miałam 20 minut do rozpoczęcia pracy, poszłam tylko się, wiecie, tam, umyć zęby, twarz i po prostu usiadłam do ekranu, przysiadłam przy kompie. Zorientowałam się, że między 7:30 a 8:30 miałam wizytę u lekarza, telewizytę i dzwonił do mnie Block ID i nie odebrałam. Na szczęście lekarz zadzwonił jeszcze raz i udało mi się, wiecie, z nim pogadać, dostać receptę, surtu. No i sobie tak siedzę, siedzę, siedzę i patrzę i dostałam powiadomienie z Reserve, że jest jakaś tam Promka minus 40% na aplikacji. No i ja kilka dni temu zamawiałam, albo może w weekend, już nie pamiętam, sobie kurtkę zimową, która była ogólnie tam za około 250 zł. No i zamawiałam sobie, bo była promka minus 25 w ramach prezentu gwiazdkowego od Sebka rodziców i siostry z mężem. No i ona była wtedy z tą minus 25 za 180 parę złotych. No ale dzisiaj ta kurtka była minus 40, czyli ogólnie stówę się oszczędzało na niej i była za 149,99 czy tam za 150, no czyli stówa do oszczędzenia. No i zamówiłam sobie ją jeszcze raz. Tamtej jeszcze nie odebrałam, ale w momencie, kiedy tamta przyjdzie, pójdę ją odebrać i od razu zwrócić i dzięki temu będę miała jeszcze 5 dych z tego prezentu. Zamówię sobie jakąś torebkę, może z AliExpress czy coś. No i w sumie fajnie, i bo więcej zaoszczędzę tej kasy, trochę zostanie i no, ale bardziej jestem usatysfakcjonowana tym, że kurtkę, która kosztuje 250 z nowej kolekcji, będę miała za 150, więc uważam, że to jest wow. Teraz lecę zrobić sobie śniadanie, które nie będzie jakimś nie wiadomo czym, bo będą to po prostu parówki, bo oglądałam dzisiaj rano Wiskole i jadłam tam na śniadanie właśnie parówki z pomidorem, z bułką i ketchupem. Akurat te składniki mam, a na tym jeszcze awokado, ale ja awokado nie lubię, więc nie będę tego jadła po prostu. I zrobię sobie parówki z mikrofali z pomidorem i ketchupem i bułką. No a ogólnie co do tego bigosu, to część wyszła, część nie wyszła, w sensie wyszło wszystko, <laughs> tylko wykowanie w części wyszło, w części nie. I dzisiaj 11 słoików będziemy musieli jeszcze raz zawykować, bo po prostu te zakrętki nie pykły, a 10 słoików się udało i się zaciągnęło wszystko super, więc po prostu połowę będzie trzeba ogarnąć jeszcze raz, ale podobno można, tak? Tak mi mówił tata z mamą, więc po prostu zrobimy jeszcze raz, żeby to wszystko fajnie się zamknęło. Przy moim ADHD jest tak, że zaczęłam tydzień temu od kulkowywania tego płaszcza, czyściłam go maszynką i wyczyściłam około połowy i po tej około połowie musiałam zacząć pracę i to tak leżało, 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 no i teraz chowam to, bo już nie będę w nim chodzić i po prostu mam nadzieję, <laughs> że przed nowym sezonem będę o tym pamiętać, żeby tą drugą połowę wyczyścić, więc trzymajcie kciuki.
No już jestem ogarnięta, tylko muszę przetrzeć. I plany już się zmieniły, bo miałam zaplanowane właśnie na dzisiaj, że nie wiem, jakoś ten vlog się domknie i go dzisiaj zamknę, bo chciałam dzisiaj właśnie mieszkanie przestroić i już piłam kawę w świątecznym kubku. Kiedyś mieliśmy w tamtym roku mieliśmy dwa, ale ja schodząc z góry na dół, żeby je umyć, zanosząc, wiecie, do kuchni, to stłukłam jeden, więc mamy tylko jeden, ale były one zakupione w Pepco i wiem, że teraz są, ale jakoś podoba mi się taki jeden kubek z Homli. Tu wkleję Wam zdjęcie, jeżeli go gdzieś znajdę, ale no online go nie ma, no i jest, uważam, że mega drogi, bo 39 zł to jest za drogo. W każdym razie plany się zmieniły tak, że teraz jedziemy do rodziców Sebka, bo mamy do nich tak gdzieś 60-70 km. Jedziemy tam na noc. Słoiki z bigosem już są na nowo jakby zrobione, żeby się zawekowały. Tyson tutaj czeka, bo Sebek właśnie zabrał jego łóżeczko spod biurka i poszedł spakować wszystko do auta i przygotować mu tył na podróż. Mamy tam specjalną taką płachtę, do której możemy go właśnie przypiąć, żeby nic mu się nie stało, więc teraz jedziemy do Jumbistanu. Hej, witajcie po powrocie. Dopiero odzywam się następnego dnia, w sensie jeszcze następnego dnia po powrocie, bo wczoraj jakoś cały dzień gotowałam rosół, znowu czuję się gorzej i czuję się chora i po prostu masakra, a dzisiaj to mnie piekło znowu zatoki. Także pewnie zatoki. Także wszystko pewnie przez to bieganie. Teraz już będę po prostu czekać, aż na 100% wyzdrowieję. Ja chciałam wam pokazać coś, co muszę wyciągnąć z kosza, bo wczoraj zapomniałam. Bo skończyła mi się maska i chciałam Wam polecić tą. Dokładnie. Ja mam włosy wysokoporowate i ona jest zarąbista i te włosy były takie gładziutkie po niej. I na zastępstwo niej kupiłam sobie maskę, którą miałam przed tą maską i też była spoko, też mi je wygładzała i też mi się one podobały. To czekoladowa. Więc jak widzicie, jak jest czekoladowa, to jest moja ulubiona.
No, dzisiaj mamy drugi dzień. Sebek odsypia po nocce, więc czekam sobie, aż wstanie. Oglądam Harry'ego Pottera i zaraz trochę popracuję, zrobię sobie herbatę i loguję się i dodaję post i myślę o kolejnych. Chciałam też przygotować kalendarz adwentowy na story, taki self-care w grudniu od 1 do 24, więc też bym chciała przygotować sobie te storki, więc biorę się do roboty.